Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Pontiaca Trans Am, czyli Kita z serialu Nieustraszony z kolekcji De Agostini. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera piąty numer kolekcji, a potem złożymy sobie zespół kierownicy i przetestujemy kontrolki skanera. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer piąty zawiera płytka P C B, oświetlenie skanera, wewnętrzna obudowa skanera, plastikowa, komora baterii z przełącznikiem, plastikowa z metalowymi elementami, kabelkiem, przełącznikiem, prawa przednia belka poprzeczna podwozia, metalowa i dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie kierownicę, a raczej taki właśnie wolant z poprzedniego, e, odcinka, numeru. Bierzemy też ten właśnie przycisk z logiem, a w zasadzie to jest chyba sam, samo logo, to nie jest żaden przycisk. I umieszczamy je od tyłu właśnie tutaj w tym otworze. Pytanie, w którą stronę? No chyba tak sobie siedzi. Ok. Następnie bierzemy sobie tą część, e, drążka kierowniczego i tutaj dopasowujemy tymi dwoma elementami do tych ciach. Bierzemy sobie dwie śrubki G M, których nie mamy tutaj dodanych, tylko trzeba je wziąć z poprzedniego numeru. Na szczęście nigdzie ich nie zgubiłem. Są. I oczywiście przykręcamy. Sprawdzę tylko, czy tu się nic nie zmieniło. Nic. I w tym miejscu przykręcamy. No i to by było na tyle. W zasadzie tak powinienem pokazać. Znaczy chcę tak pokazywać, żeby to w ten sposób, a jest, to jest prawidłowa pozycja. Dobra, to odkładamy i teraz bierzemy sobie zderzaczek z chyba pierwszego numeru, którym już zamontowaliśmy, e, o, te reflektory i już ten skaner częściowo. No i teraz będziemy montować tę oto płytkę. O, w ten sposób. Tutaj mamy te kropeczki, to są ledy, więc je tutaj umieszczamy w ten sposób. I teraz Ok, tutaj widzę w instrukcji, że to jest niby zgięte, ale prawdopodobnie wystarczy po prostu to dogiąć i to już wystarczy. Bierzemy sobie dwie śrubki A P i one już powinny tą płytkę dociągnąć odpowiednio. Oczywiście trzeba być dosyć ostrożnym, żeby nie zniszczyć tej płytki, bo trochę by było szkoda, żeby najbardziej charakterystyczny element tego, tego wozu nie działał, co nie? No, nie będzie łatwo. Okej, delikatnie. Teraz druga strona. Czy te ledy tutaj się wpasowują? No tak, dobra. Teraz w drugie oczko tylko muszę zobaczyć, gdzie to jest. Aha. No i teraz widzimy taką szparkę, więc postaram się na tyle dokręcić, żeby ta szparka była jak najmniejsza, ale jednocześnie nie zniszczyć tej płytki. Tu by się przydało, żeby wkręcać tą płytkę pod kątem, znaczy te śrubki. Bo tak są na wprost i no okej, ale generalnie jest. I teraz y, mocujemy sobie, o właśnie, tylną obudowę tej płytki. Y, przykładamy ją w ten sposób. Tutaj mamy taki, nie wiem, procesor, chip. Możecie mi powiedzieć w komentarzach, jak to się nazywa. Przykładamy właśnie o w ten sposób. I teraz e, znowu tym razem za pomocą śrubek B P przymocowujemy tutaj do tego otworu e, i tego otworu. O, tak dosłownie jak czuję, że jest już do końca, to nie mam, nie, nie czekam na opór, tylko po prostu jeśli mi się wydaje, że jest już przymocowane, to jest git, żeby nie uszkodzić. Okej, teraz to odkładamy. Bierzemy sobie, proszę bardzo, ten włącznik i będziemy sprawdzać, czy te nasze światła działają. Potrzebujemy czterech baterii A A A. Wkładam je oczywiście zgodnie z rysunkiem na dole. Znaczy na dole, tutaj na dnie widzimy, w jaki sposób je zamontować. Z tym nie powinien nikt mieć problemu. Ok, jest zasilanie. I teraz podłączamy te kabelki. W tą stronę, dobrze. O, już zaczęło działać, bo widzę, że mam na on. No to proszę bardzo. Teraz żebyście wy zobaczyli, ja też zobaczę od razu ten efekt. I uwaga, przełączam.
Aha. Oh yes. Ale kozak to wygląda i to już na samym początku. No, także na dzisiaj to tyle. Tak właśnie się prezentuje zespół kierownicy oraz zderzak z zamontowanym skanerem, już działającym skanerem. No, powiem Wam, że nie spodziewałem się, że aż tak szybko dojdziemy do funkcji, która jest już świecąca. To naprawdę robi wrażenie. Nie, nie sądziłem, że mm, tak szybko taki element się pojawi. Myślałem, że to będzie raczej gdzieś co najwyżej w połowie. A tu jednak nie dali nam czekać. I w sumie cieszę się z tego powodu. Kierownica jak kierownica, w sensie wolant. Mamy już to logo zamontowane. No i w zasadzie to tyle. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie zespół przedniego zawieszenia, część pierwsza. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!